W tym filmie cofniemy się w czasie i przypomnimy sobie gatunki gier, które kiedyś były absolutnymi hitami, ale dziś praktycznie nikt już ich nie robi. Przed Wami 10 wymarłych gatunków gier. Ja jestem Przemo z kanału NoNie i zapraszam na materiał. Numer 10. Gry muzyczne z kontrolerami. Gatunek, który wybuchł w połowie lat 2000, kiedy na rynku pojawiły się plastikowe gitary i mikrofony. Gracze wcielali się w rockmanów i odgrywali swoje ulubione utwory. Najpierw był to Guitar Hero z 2005 roku, który rozpalił rynek, a potem Rock Band z 2007, który dołożył perkusję i multiinstrumentalne zespoły. Były to gry idealne na imprezy, proste do nauczenia i dawały poczucie bycia gwiazdą rocka. Gatunek ten wymarł przede wszystkim dlatego, że rynek przesycił się dodatkami i drogimi akcesoriami. Sprzedaż tych gadżetów spadła, a gracze nie mieli miejsca na kolejne instrumenty w domach, tym bardziej, że bardzo często one nie były ze sobą kompatybilne. W tym sensie, że jeżeli kupiliście gitarę do Guitar Hero, to bardzo często nie działała ona z innymi grami, które wymagały również takiej gitary. Tutaj do tego gatunku mogę też doliczyć gry ruchowe na Kinecta, które również były idealne na imprezy. Ponownie wymagały one wykupienia specjalnego gadżetu, jakim w tym wypadku był Kinect, a także przeorganizowania całego salonu do grania. Lata świetności tego gatunku przypadają na okres od 2005 roku do mniej więcej 2012. Numer 9. Gry rytmiczne w stylu arcade. Początkowo dominowały w salonach gier. Pierwsze sukcesy odniósł Dance Dance Revolution z 1998 roku, gdzie gracze tańczyli na specjalnej macie. Beatmania czy Pop and Music wprowadziły inne kontrolery. To był czas, kiedy gra wymagała ruchu i refleksji. Najpopularniejsze tytuły to wspomniany wcześniej Dance Dance Revolution, Beatmania i Parappa the Rapper. Były świetną zabawą w arcade i dawały poczucie fizycznej rywalizacji. Dlaczego wymarły? Przez zanik salonów gier, a w domu mało kto miał miejsce na wielkie kontrolery. Rynek konsolowy przeniósł się na inne formy zabawy, jak wspomniany wcześniej Kinect. Lata świetności tego gatunku przypadają mniej więcej na lata 1998-2008. Tutaj mam wrażenie, że zostały one zastąpione najpierw przez gry na Kineccie, a później przez gry na VR-a, takie jak chociażby Beat Saber, Superhot lub Dance Dash. Numer 8. Gry typu Good Game. Symulatory Boga. Gatunek zapoczątkowany przez Petera Molyneux i Populous z 1989 roku. Gracz wcielał się w istotę wyższą, Boga, który miał kontrolę nad światem, rozwijał cywilizację, a czasem karał lub nagradzał poddanych. Potem przyszły takie perełki jak Black and White z 2001 roku oraz Spore z 2008. Najpopularniejsze tytuły tego gatunku to w zasadzie większość gier stworzona przez Petera Molyneux, o którym, przypomnę, znajdziecie już film na kanale, także jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, to polecam zapoznać się z barwną historią tego ciekawego człowieka.
Były popularne, ponieważ dawały graczowi niespotykaną wolność. Można było bawić się w kreatora życia i świata. Były one poniekąd taką trochę hybrydą RTS-a, trochę takiego, można powiedzieć, strategii ekonomicznej, jednak zawsze miały coś takiego swojego, przez co nie dało się ich zakwalifikować bezpośrednio jako RTS-a lub inny gatunek strategii. Gatunek wymarł przez bardzo wysokie koszty w produkcji, trudne w zbalansowaniu, a gracze woleli bardziej konkretne strategie lub sandboxy takie jak Minecraft, które również posiadały bardzo dużą kreatywność i oferowały znacznie więcej. Lata świetności tego gatunku to mniej więcej lata 1989, kiedy to właśnie premierę miał Populous, do mniej więcej 2010 roku. Numer 7. Klasyczne przygodówki point and click. Rozkwit lat 90. Gry LucasArts i Sierra stały się kultowe. Sterowanie polegało na klikaniu obiektów i prowadzeniu dialogów, a największym magnesem były fabuły i humor. Gry takie jak Monkey Island czy Grim Fandango budowały całe uniwersa. Tutaj z najpopularniejszych tytułów mogę wymienić Broken Sword lub wspomniane wcześniej Monkey Island, bądź nawet naszego polskiego Reksia. Były popularne przez świetny storytelling, klimatyczne światy i satysfakcjonujące zagadki. Gatunek wymarł przez rewolucję 3D i oczekiwania na szybszą akcję sprawiły, że gracze odwrócili się od spokojnych przygodówek. Studia indie próbują je wskrzeszać, ale nigdy nie wróciły do masowej popularności. Tutaj jako taki nowszy przykład przygodówki point and click ciśnie mi się od razu seria Deponia, którą polecam sprawdzić, jeżeli lubicie przygodówki point and click. Lata świetności tego gatunku to mniej więcej od początku lat 90. do początku lat 2000, gdzie właśnie zaczęły być masowo wypierane przez bardziej dynamiczne gry 3D. Numer 6. Gry Full Motion Video. Jest to bardzo eksperymentalny gatunek z lat 90., kiedy nowością były płyty CD. Gry Full Motion Video wykorzystywały nagrywane sceny filmowe z aktorami, a gracz podejmował decyzje. Night Trap z 1992 roku był jednym z pierwszych, a Phantasmagoria z 1995 roku pokazywała horror w filmowej formie. Z najpopularniejszych tytułów poza tymi dwoma wspomnianymi przed chwilą można doliczyć jeszcze The Seventh Guest. Były popularne przez to wrażenie fotorealizmu. Gracze pierwszy raz czuli, że oglądają prawdziwy, interaktywny film. W dodatku przypomnijmy, że w tych czasach grafika 3D jeszcze kulała, a większość gier z tamtego okresu, które były właśnie na 3D robione, są dzisiaj tak szkaradne, że ciężko w ogóle je oglądać. Gatunek ten wymarł, ponieważ gameplayowo był bardzo ograniczony, aktorstwo było często tragiczne i były to raczej takie budżetowe produkcje, a po kilku latach grafika komputerowa okazała się dużo bardziej elastyczna. Grafika 3D w innych produkcjach również poszła mocno do przodu i po prostu gatunek ten stracił rację bytu. Jego największa popularność to niecałe 5 lat od 1992 roku do 1997.
Numer 5. Rail shootery. Są to strzelaniny, w których gracz poruszał się po z góry ustalonej ścieżce i jedynym jego zadaniem było celowanie i strzelanie. W latach 90. był fundamentem salonów arcade. Gry takie jak Time Crisis czy House of the Dead to klasyki wspólnego grania na automatach. Do najpopularniejszych tytułów poza tymi dwoma wcześniej wymienionymi można doliczyć jeszcze Virtua Cop. Były popularne przez intensywną akcję, szybkie ruchy i pistolety świetlne, które dawały poczucie takiego większego realizmu. Z czasem zyskały popularność również na słabszych konsolach i komputerach i były pewnego rodzaju kompromisem, jeśli nie miałeś najlepszego sprzętu. Dlaczego wymarły? Ponieważ konsole HD i telewizory z LCD lub LED nie współpracowały z pistoletami świetlnymi, a arcade praktycznie zniknęło. Do tego dobry sprzęt do grania stał się bardziej powszechny, więc zaleta wynikająca z kompromisu gatunku praktycznie przestała się liczyć. Jednym z ostatnich znanych mi przedstawicieli tego gatunku jest polska gra na licencji filmów z Rambo od krakowskiego Tejonu. Lata świetności tego gatunku przypadają mniej więcej na lata 1994-2005. Numer 4. Gry tekstowe, tak zwane Interactive Fiction. No tutaj mamy prawdziwego dinozaura gatunku. Pierwsze gry komputerowe były w pełni tekstowe. Colossal Cave Adventure z 1977 roku i Zork z 1979 to pionierzy. Gracz wpisywał komendy typu otwórz skrzynię czy idź na północ, a gra odpowiadała opisem. To wymagało bardzo dużej wyobraźni. Najpopularniejsze tytuły to wspomniany Zork, Colossal Cave Adventure i Adventureland. Brak grafiki często tutaj nadrabiano narracją. To były czasy, kiedy komputer wciągał opowieścią, a nie obrazem. Jednak gatunek szybko wymarł, ponieważ rozwój grafiki 2D i 3D sprawił, że gracze chcieli oglądać, a nie tylko czytać, bo od czytania mogli po prostu wziąć książkę, a nie sięgać po gry. Lata świetności tego gatunku przypadają na 1977 do 1987 roku. Numer 3. Beat'em up. Są to klasyczne chodzone bijatyki. Prawdziwy hit salonów arcade lat 80. i 90. Gry takie jak Double Dragon z 1987 roku i Final Fight z 1989 pozwalały na kooperację dwóch graczy, którzy torowali sobie drogę przez fale przeciwników. Golden Axe dorzucał elementy fantasy. Najpopularniejsze tytuły to właśnie wspomniana m.in. seria Golden Axe, która wychodziła jako ekskluzyw na konsolę Segi. A z innych takich przykładów mogę powiedzieć o Ninja Golf, który wyszedł na Atari 7800. Były popularne przez łatwość grania w koopie i były dynamiczne i świetne na automaty. Wymarły, ponieważ gracze chcieli głębszej rozgrywki, a gatunek został bardzo szybko wyparty przez RPG akcji i bijatyki 3D. Lata świetności tego gatunku przypadają od mniej więcej 1987 roku i kończą się mniej więcej w 1998. Tutaj jako ciekawostkę dodam, że polski Techland jako pierwszą swoją grę w historii, jaką wyprodukował, była właśnie beat'em upem, który sposobem realizacji starał się naśladować Mortal Kombat.
Numer 2. Arena Shooters. To przodkowie dzisiejszych FPS-ów multiplayer. Quake 3 Arena z 1999 czy Unreal Tournament, również z tego roku, były synonimem LAN party. Szybkie mecze, arena, czysta rywalizacja. Nie było kampanii fabularnej, liczył się tylko skill. Poza Unreal Tournamentem czy Quake'em 3 Arena również popularnym był Battlezone. Były popularne, ponieważ to był e-sport, który pojawił się de facto przed takim oficjalnym e-sportem i nazywaniem tego w taki sposób. Oprócz tego oferowały bardzo szybką akcję i dynamiczny gameplay. Wymarły przez pojawienie się gier MOBA i Battle Royale, które oferują bardziej dostępny i masowy model rozgrywki i nie są tak zamknięte jak wspomniane tu tytuły. Lata świetności tychże gier przypadają na okres od lat 1999 do mniej więcej 2007 roku. Oprócz MOBA i Battle Royale oczywiście zostały też zastąpione przez inne FPS-y, bardziej otwarte i dynamiczne, jak na przykład Call of Duty czy Battlefieldy. Numer 1. Dungeon Crawler. Jest to jeden z najstarszych gatunków w branży. Pierwotnie Dungeon Crawler był niczym innym niż próbą przeniesienia rozgrywki z papierowych RPGów jak Dungeons and Dragons na ekrany komputera. W tym wypadku motyw przemieszczania loku, pokonywaniu przeciwników po drodze oraz omijanie pułapek. Najpopularniejsze tytuły to oczywiście Ultima, Might and Magic, o którym ostatnio nagraliśmy film na kanale, podlinkuję wam tutaj gdzieś w rogu, a także The Bard's Tale, Wizardry i pierwsze The Elder Scrolls. Popularność gatunku szła łeb w łeb z popularnością papierowych RPGów w Stanach Zjednoczonych. Wymarły, ponieważ klasyczne dungeon crawlery ewoluowały. W zasadzie większość roguelike'ów jak The Binding of Isaac pod warstwą nowoczesnych, rozbudowanych mechanik ukrywa warstwę dungeon crawlera. I to jest w zasadzie istota, czemu już nikt nie robi tego gatunku. W dobie rozbudowanych, wielopłaszczyznowych gier założenia dungeon crawlera mogą być na spokojnie nazwane mechaniką, a nie całym osobnym gatunkiem. Innym powodem wymarcia gatunku jest rosnąca popularność gier w pełnym 3D na przełomie lat 90. i 2000. Publika dostała nowe, bardziej rozbudowane zabawki, przy których stary Dungeon Crawler wydawał się być skostniałym dziadkiem z poprzedniej epoki. Czas świetności gatunku to oczywiście lata 80. i może jeszcze 90. XX wieku. Jeżeli ktoś z Was chce w łatwy sposób zrobić sobie taką retro podróż i sprawdzić Dungeon Crawlera, to wiedzcie, że na oficjalnej stronie Bethesdy możecie pobrać pierwsze The Elder Scrolls, które było właśnie Dungeon Crawlerem, całkowicie za darmo. Dla zainteresowanych zostawiam link w opisie. Nie jest to żadna forma współpracy z Bethesdą z mojej strony, po prostu lubię, kiedy wydawcy udostępniają swoje bardzo stare gry, aby retro świry takie jak ja mogły spróbować ich na własnej skórze, no i po prostu ceni się tego typu ruchy, zamiast po prostu zapominać, że takie gry w ogóle były. To już koniec naszego zestawienia. Kolejność jest tutaj przypadkowa, nie traktujcie tego jako, że dziesiątka była bardziej popularna i szybciej wymarła niż na przykład jedynka, nie o to tutaj chodziło. Numeracja jest tutaj jedynie próbą uporządkowania całego materiału. Dajcie znać w komentarzach, który z tych gatunków wspominacie najlepiej i chcielibyście, aby wrócił. Może waszym zdaniem któryś z nich ma szansę na renesans, jak moim zdaniem mają to ostatnio RTS-y. Jeśli jeszcze tego nie robisz, proszę Cię o zostawienie suba na kanale i łapkę w górę, abyśmy mogli docierać do coraz większej liczby osób. Widzimy się już niedługo przy okazji kolejnych filmów. Do zobaczenia!